To ja, Mała Gosia, i ostatnio nagrałam film wiosenny makijaż. No i napisałam, znaczy bardziej powiedziałam, że w opisie filmu albo w przypiętym komentarzu, bo już tam niezbyt pamiętam, będą wszystkie tam kosmetyki, których używam. No jak możecie się domyśleć, nie było tego, bo mi się nie chciało. Więc nagrałam specjalny film, film, by wam je pokazać. Pierwszą rzeczą była odżywka od Eveline. To będzie S O S Lash Booster pięć w jednym, posiada w sobie olejek arganowy. Później Under, <laughs> oh, Under twenty um, krem B B matująco, antybakteryjnująco zero jeden light. I jakby co, pewnie tego filmu nie zmontuję, żebyście widzieli, jak wygląda przed i po montażu. Później korektor Miss Sporty zero zero jeden Ivory. On bardziej nie kryje, tylko bardziej rozjaśnia, więc no, na jakieś tam wypryski nie polecam. Potem też znowu z Miss Sporty puder So Matte Instant Matte Finish. Jest to y, transparentny, uniwersalny zero zero jeden. Ja mia, ja w moim w pewnym czasie zbierałam bardzo dużo kosmetyków z Miss Sporty. Nie wiem dlaczego. A ta tam, tam coś szeleści, to ja się dziwię, że nie umiem schudnąć. Ale dobra, następnym, następną rzeczą był chyba róż z Wibo Smooth Wear Blushes. I nie wiem, gdzie jest kolor. Chyba to jest kolor trzy. Ale nie wiem. Więc nie powiem wam. I kolejną rzeczą będzie bronzer. Nie dziwcie się, dlaczego mam go tutaj w bordowym czymś, bo po prostu zatrzasnęłam go gumką, bo on, on nie ma klapki, tylko jest taki otwierany.
I to jest um, od Wibo. I choose coś tam once. Coś takiego. I to jest odcień dwa. Drugi. Rozświetlacz y, jest z Max and More Highlighter Drops um, sto trzydzieści osiem Dream Catcher. No. Potem jest pomadka z Altera Isana i pomadka z N Y Xa. Um, kolor to jest V M L S zero sześć. Chyba. O! Jeszcze zapomniałam o kredce do brwi. I to jest też z Miss Sporty. Um, um. I to jest chyba odcień trzysta. Bo już tutaj wszystko się tak jakby zdarło i tu nic nie ma. Nawet kod kreskowy, no bez komentarza. No, a chyba pędzli nie będę wam przedstawiać. Bo to by było po prostu niepotrzebne. Więc pewnie zrobię w tym montażu cięcie na przodzie, cięcie na tyle i wstawię wam muzyczkę. Teraz będę cicho, żebyście posłuchali tej pięknej muzyczki. I tak właśnie przed chwilą tańczyłam do niczego, bo jeszcze jej nie wstawiłam. Wiem, że mnie rozumiecie. Oby. Już jest koniec. Nie ma już nic, żadnych kosmetyków. Brawo dla mnie, że z wami wytrzymałam albo wy z wami ze mną. I proszę was, żebyście zasubskrybowali teraz ten kanał, zostawili łapkę w górę i udostępnili. Ale nie musicie. Ale możecie. Jest taka opcja. Więc wiecie, zachęcam. Hmm. Więc no, jeżeli obejrzeliście ten film przed obejrzeniem wiosenny makijaż, to zachęcam was do obejrzenia wiosenny makijaż. Żegnam się z wami. Małgorzata.